Klan Martyniuków to jedna z najbardziej znanych rodzin w polskim showbiznesie. W ostatnim czasie media obiegła wieść, że Zenon Martyniuk i Daniel Martyniuk mogą połączyć siły, by zadziwić fanów. Zenon Martyniuk nie bez kozery bywa w Polsce nazywany królem disco polo, jego taneczne piosenki śpiewane są jak Polska długa i szeroka, bez względu na status majątkowy, społeczny i poziom wykształcenia. Od lat jest mężem Danuty Martyniuk, z którą doczekał się syna Daniela. Jedynak wielokrotnie bywał bohaterem mediów ze względu na swoje wybryki i kontrowersyjne wypowiedzi czy też głośne rozstanie z matką swojego dziecka, Laurą, jedyną dotąd wnuczką Martyniuków. Wydawać by się jednak mogło, że jedyny syn króla disco polo złagodniał po ślubie z Faustyną i skupił się na pracy. Konkretniej, na rozwijaniu swojej kariery muzycznej. Daniel pochwalił się swoim talentem w sieci. Jego ojciec natomiast wyznał, że syn konsultuje z nim swoje pomysły, on na pewno ma swoje wizje muzyczne. Puszcza mi swoje kawałki i pyta, co bym powiedział na jakiś kawałek, gdybym w danym stylu chciał coś nagrać. Staram się tego nie komentować. To są jego tematy, jego piosenki, on to śpiewa, a widać, że piosenka się spodobała. Może wyświetlenia nie są milionowe, ale to fajny utwór, wyznał w rozmowie z Jastrząb Post. Plac. Daniel ma jeszcze propozycję nagrania innych utworów, więc niewykluczone, że coś razem nagramy, przytaczają jego wypowiedź media. Jesteście gotowi na hit w wykonaniu Zenka i Daniela Martyniuków?